Cześć, jestem MineSlash, a to jest MineSlash i Escape'y. No może coś takiego. To nie jest Escape, tylko Survival, jak już wspomnę. To jest AntFarm Survival i jest ze mną Bartosz 721.
Witam.
No, jak mówiłem, to jest AntFarm Survival. Najnowsza wersja, bo tutaj nie ma, oj, tak jak u Madzi. Czyli że szkła było. Zadania też mamy już przygotowane. I jeszcze wspomnę, że mam nowego Windowsa. Zadania się włączy. Zadania będziecie mieli lepiej. Dam wam do downloada. No bo nie chce mi się pisać. Dobra. To co my mamy tutaj zrobić? Posadzić drzewo. Tam na samym końcu widać drzewo. To idziemy tam. Tylko tą dziurę musimy jakoś zakopać. Dajesz, rozwalamy.
Znaleźliśmy od razu trzcinę cukrową.
O lol, jaka dziwna sytuacja, bo ja mam teksturpaka, gramy na teksturpaku.
Siema. No przeskocz.
Ja robię most.
To rób, a ja już zrobiłem. Siema.
Żebyśmy mogli normalnie wrócić tym mostem, a nie. Wiecie co? Dopiero zaczęliśmy nagrywać, a tutaj już się noc robi. Zrób dzień. Bo to przecież początek. Czekałem, aż mi się Fraps zainstaluje, bo niedawno instalowany był. Nie wiem, instalowanego Windowsa. Zrobiłeś dzień?
No zrobiłem, tylko pewnie będzie padał deszcz. A teraz mam problem.
Przecież nie przypada. No to most robimy!
To robimy. Bo budowniczy zawsze da radę. Może. To kopu, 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 kopu.
A czy przypadkiem nie wyrzuciłeś tych złotych jabłek?
Wyrzuciłem.
Szczęście. Masz tutaj dirta.
Bo to
Masz.
Baranek show. O, owca.
Świetnie. Mamy tutaj też takie zadanie, przetrwaj noc. No to pewnie niedługo to zrobimy.
Krowa.
Krowy.
Dwie krowy.
Poczekaj. Dobra, ja tutaj schodzę do nich.
Gorzej jak jest mob spawner.
Tutaj jest. Poczekaj, bo coś tutaj jest.
Chyba mob spawner.
Poczekaj, to odejdź.
To wchodź.
Ja się boję. Ale jak ja to...
Podsadzę cię.
Ta.
Uch, ja tam wejdę, to ja to zrobię.
Dziura!
Właśnie tam.
Silverfishe! Ej no! No help mnie tu!
Jak?
No wskocz tu!
Dedniesz.
Żyję!
Sorry. Niechcący wcisnąłem przycisk.
Wbijaj tutaj do mnie! Wygramy to!
O, pierwsza...
No chodź tutaj do mnie, powiedz!
Mamy już zrobione pierwsze zadanie.
Ej, no chodź tu! Silverfish mnie atakuje.
Okej, tam. Chyba to jest mięso, tak? Nie, to nie jest mięso. Kurde.
Ej, chyba tam jest Silverfish na górze.
A nie, mam mięso. To wbijaj tu na górę.
Lepiej tam nie wskocz.
Wbijaj tutaj na górę. Coś ty mi zrobił!
Chodź tu! Dawaj!
Dawaj, dawaj! Masz dirta?
Nie mam!
Kurde.
Wygraliśmy, zrobiliśmy, już pokonaliśmy jednego spawnera. Mamy 16 spawnerów pokonać.
16? Weź odejdź, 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 kurde. Ja chcę tam wrócić! Chcę wrócić na górę. Do świata.
Dobra. <clears throat> Posadź drzewo, nie mączkę kostną, zrób węgiel.
No kurde! Tu jest za ciemno!
Żyjesz?
Jakoś chcę wyjść, ale nie mogę. Odejdź, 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 bo ja chcę tutaj zrobić... O, dzięki. Mamy już zrobione...
Baranek show.
Zdobądź jedzenie. Bo ja mam trochę mięsa z krowy.
Ja zaraz wracam, muszę zmienić baterię.
Myszka.
Tak, prawdaż. Ach.
Mamy tu parkura.
No widocznie mamy.
Wow! Tutaj uważaj, tutaj nie spadaj za blisko ściany, bo tutaj jest dziura i tutaj też jest. I wszędzie słychać te silverfishe. Madzie nie wiedziała, co to za odgłos, a to jest silverfish. Dobra. Jesteśmy już przy drzewie. O, świnie!
No co najmniej ty jesteś przy drzewie, ja nie. Bo niestety jestem biedny i nie stać mnie na myszkę.
Boże, jak te silverfishe mnie wkurzają. Poczekaj, najpierw zrobimy sobie miecz. Bo tutaj świnie są. Następny mob spawner chyba tutaj jest.
Cicho, może...
Poczekaj, nie, my tutaj musimy most zrobić, taki parkour zrobimy znowu.
No proszę. <laughs> Nie postawiłem klocka.
Plac.
Stawiam męskiego kloca. O.
Dobra, to rozwalamy. Poczekaj, jeszcze tutaj musimy tak zrobić, żeby nam nie spadło to drzewo.
No właśnie, przecież... No właśnie, mamy... Jak kręcimy to na... Sam dół zniszcza, zobaczysz, że poleci sobie drzewo. No to...
Nie poleciało.
No bo nie zniszczyłeś samego domu. Ja...
Odejdź, ja zbieram drewno. Ale nie rozwalaj, będzie nie rozwalaj, będzie lepiej, bo jak same się tak robią, to może część jest większy. Dobra, rozwalamy. A jak widzicie, to ja gram na teksturę paku.
Już pozwala.
A masz sagodzę? O, jabłko, jabłko, dwa jabłka mamy.
Ja mam jeszcze dwa.
Masz sadzonkę?
Mam.
O, to świetnie.
Dwie.
Okej, to chodź tam, wrócimy się na początek.
Okej, mamy postać drzewo już zrobione, zdobądź jedzenie zrobione.
Co mamy jeszcze zrobione?
Jeden mob spawnera potrzebujemy zniszczyć 16.
Poczekać, bo ja czytam tutaj.
Mamy się dostać na dno antfarmy.
No właśnie tam widziałem. Ten survival jak dla mnie jest najlepszym survivalem.
O, właśnie go widzę.
Co?
Creepery, szkielety, silverfish.
O, szkielet się na mnie gapi.
Na mnie też się gapi. Silverfish. Siema.
Co się patrzysz? Co się patrzysz? <laughs> Co to zrobiłem?
<laughs> Mam dirta. Ej, spojrzał się na tego dirta.
Co się patrzysz? Co się patrzysz?
Rzucam mu dirta, łap.
Dobra, nie, tam dajemy dalej. A ty grasz na tym teksturpaku?
Nie.
A ty nagrywasz ze mną?
No z tobą chyba muszę je nagrywać, nie?
No tak, ale czy ty też nagrywasz? Chodź tutaj w tym miejscu posadzimy drzew trochę.
Nie.
Tylko tutaj rozkopimy.
Rozkopi.
Rozkopimy drzew. Trzeba tu rozkopić, rozkopić, kopić. Dobra.
Musimy zrobić dom z cegły, ale skąd glinę?
A w ogóle ile my już tu nagrywamy? Bo ja nie mam jeszcze limitu 15 minut.
Ale to na pewno nagrywamy z 5 minut. A tak w ogóle mamy za zadanie zbudować dom.
A, ja muszę coś zjeść. No mamy zadanie zbudować dom. Jeszcze kurczę, stuna nam brak. Muszę zjeść surowe mięso, stracę.
Dobra, jabłka.
Jabłko! Ja też muszę zjeść.
Bo już mało, ja tak biegnę, biegnę, biegnę i fu! I spadłem. I teraz też. Uważaj, bo już mi jedno serduszko zostało. Dobra, zjem to surowe mięso.
No dobra, musimy budować domek.
Dom z dirta.
Ale słuchaj, musimy, zróbmy miecze i pójdźmy walić silverfishe, żebyśmy mieli już.
To! Mam jedno serduszko!
No jesteś koksu.
No.
Łopaty zrób. To może.
Nie, nie będziemy marnować. Przecież można na spokojnie sobie tak kopać. Nie będziemy marnować drewna na łopaty. Bo tutaj jest, nie ma aż tak dużo. Nom, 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 nom. Nioch, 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 nioch. La, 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 la. Co myśmy teraz mogli zrobić?
Auć. Schodzimy pod trzcinę. Schodzę pod trzcinę. Auć. Pół serduszka mi zostało. Mam trzcinę.
Fuck.
A ten się zabił. Tak, tylko teraz jak się do mnie dostaniesz.
Wpisz już, żebyś się tepnął do mnie. Żebyś ty mnie tepnął do siebie.
To ty wpisz.
I nie, pisz, pisz, bo ja spadnę, będę przecież się dedał cały czas. To wpisz to. Pisz już to. Ja kliknę respawn i jak powiem już, to mnie tepasz, okej?
S T P.
Ej, nie! Boże!
Co?
Ja powiedziałem, żebyś napisał dopiero TP MineSlash to Bartosz 123A1, a ja jak kliknę respawn i powiem już, to dopiero wtedy włączasz tego tepa. Bo jesteś.
Dobra, jeszcze raz.
Dobra. Powiedz, kiedy napiszesz.
Już.
Okej, to 3, 4. Już! O, dzięki. Oddaj moje ku.
Ziarenko. Mięsko, skórka.
Wiesz, że ja miałem więcej ziarna.
Tylko jedno tutaj było.
To jest Coco Beans. Ja nie miałem Coco Beansa.
No tak. Ja też nie miałem kokobinsa. Tutaj leżał kokobins, więc.
Ale miałem nasiona, a normalne nasiona miałem 5 nasion.
No to ja je mam.
No to oddaj. Musimy teraz przetrwać noc. Chodźcie, chodźcie tutaj w dziurę. Kurde. No patrz. Siedzę na podłodze, bo nie mam jeszcze biurka. Jestem biedny. O mój Boże.
Choć tutaj się wkopiemy, będzie nam ciemno, ale chociaż ten...
Dobra.
I skończymy ten odcinek. To będzie... Poczekaj, mamy już zrobione ile? Dwa zadania, tak?
Usuńmy po kolei, które już zrobiliśmy. Czyli zdobądź jedzenie mamy.
Zdobądź jedzenie jest. Posadź drzewo.
Mamy. Co tam jest?
Nie, ja nie będę pisał, ja nie będę pisał, bo przecież ten. Zdobądź jedzenie tu będzie, bo ja mam, muszę przecież linka do tego dać.
Jeszcze coś. Mamy żwir. Ja mam gdzie... Czekaj, gdzie jest
Poczekaj, mamy zdobądź jedzenie, posadź drzewo. Zdobądź jedzenie, posadź drzewo. Teraz będziemy mieli przetrwaj noc. I mamy...
trzcinę cukrową?
No, trzcina cukrowa.
Ach, boję się, a ty?
No, dobra, to ja już skończę to pierwszy odcinek Antfarma. A więc do zobaczenia. No i widzimy się w drugim odcinku AntFarma. Cześć.